Hej kochani, na dzisiaj towarzyszyć nam będzie runa Kenaz. Kupiłam nowy obrus, ale taki nie do końca, kurczę, ładniej wygląda o wiele na żywo niż na kamerze. No i oczywiście Kenaz panna się czepiła. Ma taki brokatowy koniec, widzicie? I teraz wszędzie ten brokat się tutaj mi gdzieś świeci, odbija. I tak nie do końca mi się to, kurczę, podoba. No ale nic to. Ale wiecie co? Podobny ma kolor do moich paznokci, a moje paznokcie wyglądają zupełnie inaczej też tu. Więc cuda się dzieją. W każdym bądź razie. Jesteśmy dalej w Energii Nowiu. Dalej będziemy tutaj odkrywać siebie. I to, o co bym Was prosiła w ramach naszego eksperymentu dzisiaj, to chciałabym, żebyście odkryli coś nowego w sobie, o czym być może zapomnieliście, albo czego nie chcecie widzieć, ale żeby to było pozytywne. Przyjrzyjcie się w sobie, przyjrzyjcie się sobie, skupcie się na sobie i postarajcie się odkryć jedną rzecz, taką, o której właśnie od dawna nie mówiliście, albo nie wiem, a może macie piękne oczy, a może potraficie coś robić cudownego, a może macie jakieś talenty, o których zapomnieliście, a może czas powrócić do waszej pasji. Nie wiem, co to może być. Takich rzeczy może być cała, cała masa. Spróbujcie dzisiaj przyjrzeć się sobie. Spróbujcie dzisiaj spojrzeć na to właśnie z tej perspektywy. Inaczej spojrzeć na runę Kenaz, tak? Właśnie jako na taką, która ukazuje nam to, co ukryte w nas, pokazuje nam nasze skarby, pokazuje nam nasze możliwości, pokazuje to, o czym zapomnieliśmy, a co może stanowić nasz atut. Dlaczego nie? Ja Wam życzę, kochani, cudownej niedzieli. Horoskop pewnie na kolejny tydzień będzie późno, bo ja jeszcze mam dużo dzisiaj do zrobienia. Także pewnie dopiero wieczorkiem. Ale będzie. Coś tam dzisiaj na pewno od Wam wejdzie, zresztą też. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.